Ucieczka powraca do Fortnite po raz drugi, tym razem z większym hukiem, a więc jak poprzedni tryb można było określić mianem Paydaya trójki, tak ten ze względu na ilość nagród możemy od razu nazwać Paydayem piątką. Hej wszystkim, z tej strony Jaju i w dzisiejszym materiale skupimy się na nowym okresowym trybie, czyli ucieczce, która powraca ponownie do Fortnite. Ostatni raz widzieliśmy ją ponad 6 miesięcy temu, a sam tryb był jednym z tych najlepszych, jakie widziała nasza gra podczas swojej prawie że dwuletniej egzystencji. Zanim przejdziemy do darmowych skinów, plecaczków i innych takich, to przypominam wam o zostawieniu suba i łapki w górę, jeżeli materiał się wam spodoba. Jeżeli natomiast zamierzacie coś kupić w sklepie Fortnite, to zróbcie to z kodem JAJUYT. Takim darmowym donatem wspomożecie mój kanał, a przy okazji pokażecie, że doceniacie moją pracę. Tak postąpiła chociażby ta piątka, za co bardzo im dziękuję z całego serca, a jeżeli to wy chcielibyście pojawić się na odcinku, to wbijajcie na Discorda, do którego link macie w opisie i tam na specjalnym kanale wyślijcie screena zakupu czegokolwiek za pomocą kodu JAJUYT. Wielkie dzięki wszystkim wspierającym w sklepie Fortnite, jak i również wspierającym na YouTubie, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Aktualizacja 8.10 wyszła dokładnie wczoraj, a leakerzy już wzięli się do roboty i poodkrywali rzeczy utwierdzające nas w fakcie, że Epic Games w kwestii wydarzeń społecznościowych robi kawał dobrej roboty. Oprócz nowych skinów czy starter packa, o czym mogliście dowiedzieć się we wczorajszych materiałach, znaleźli oni dla nas przecieki dotyczące wydarzenia Ucieczka. Mieliśmy z nim już do czynienia ponad pół roku temu i wtedy mogliśmy zdobyć maksymalnie kill-off, graffiti oraz animację spadania. Tym razem twórcy będą dla nas trochę bardziej hojni, ale zanim przejdziemy do nowych wspaniałych nagród, to dla wszystkich zapominalskich, a także nowych graczy wyjaśnię zasady tego trybu. Lądujemy na wyspie jako czteroosobowa ekipa, zbieramy szybki lucik, a następnie wyruszamy na bitwę, w której to o dziwo nie musimy się wcale bić, a zwycięstwo możemy zdobyć nie otrzymując czy nie zadając żadnych obrażeń. Co prawda będzie to ciężkie, ale ja z doświadczenia wiem, że wystarczy po prostu troszkę sprytu i taktyki. Na mapie po chwili lądują 4 sejfy, w których to znajdują się kryształowe lamy, czyli rzecz, którą chcemy zdobyć z tej racji, że cały tryb jest symulacją napadu. W sumie we wszystkich sejfach znajdują się 4 lamy, a po zebraniu jednej na mapie pokaże się nam lokalizacja basu, którym to będziemy musieli się ewakuować. Osoba, która niesie lamę, porusza się o wiele wolniej, ale za to ma włączoną regenerację pancerza, jak i zdrowia po 2 na sekundę.
Po dotarciu do samochodu osoby z lamą drużyna wygrywa, a ostateczna trudność polega na tym, że będziecie musieli najczęściej wspiąć się na ogromną wysokość, co oczywiście wiąże się z tym, że będziecie bardzo łatwym celem do kolapsowania. Z racji, że na mapie są aż 4 skarby, to zwycięzców także może być czwórka, tylko że te miejsca pierwsze są tak jakby pozycjonowane od pierwszego do czwartego i za odpowiednie miejsce otrzymujemy odpowiedni medal. To na tyle z opisu działania tego trybu, a więc pora wziąć się za to, co najważniejsze. Nagrody będą identyczne co 6 miesięcy temu, z tą różnicą, że otrzymałem dodatkowe 3 backblingi, co powinno zadowolić każdego z graczy. Stawiam także na to, że osoby, które posiadają już skiny czy graffiti z pierwszego wydarzenia, otrzymają jakieś edycje styli, bądź jakąś rekompensatę, albo twórcy zmienią pliki i po prostu dodadzą nowe nagrody. Główną nagrodą jest łom, czyli bardzo fajny zbierak, którego w ucieczce 2.0 otrzymamy za ukończenie dowolnych dwóch wyzwań, a wszystkie z nich są banalnie proste i ułożone w taki sposób, że jeżeli zbierzecie ogarniętą ekipę i sami też wykażecie się szczyptą umiejętności, to wszystko zrobicie w ciągu 5 gier. Pierwsze trzy odnoszą się do liczby, o której wspomniałem przed chwilą. Musicie wygrać 1, 3 i 5 gier, aby otrzymać lamy, które właśnie widzicie. W ciągu tych 5 gier dobrze by było, jeżeli użylibyście 5 razy grapplera, który specjalnie na ten tryb powróci. Oczywiście musicie to wykonać w ciągu tych 5 różnych gier, a nie tylko w ciągu jednej, także musicie troszkę czasu poświęcić. W trakcie tych 5 meczy postarajcie się sfokusować na przeciwnikach, którzy niosą lamę, aby zaliczyć kolejne wyzwanie, które polega na zadaniu 200 obrażeń osobie, która tą lamę niesie. Za to otrzymamy graffiti. No i na sam koniec mamy wyzwanko, które nie tyle co wymaga ogarniętej ekipy, jak po prostu znajomych. Grając z randomami macie ogromną szansę na to, że traficie na osoby, które po angielsku po prostu nie pojemają, albo po prostu są zwyczajnymi trollami. W ciągu 3 różnych gier musicie przynajmniej raz podnieść lamę. Jesteście w stanie zrobić to w ciągu 3 gierek, a wystarczy tylko porzucać sobie skarbem pomiędzy całą drużyną, dzięki czemu każdy z was zaliczy sobie zadanko. Kiedy zrobicie wszystko to, o czym powiedziałem, to otrzymacie pełen asortyment nagród. Warto również wspomnieć o tajemniczych malowaniach, które zapewne pojawią się w sklepie wraz z dziką kartą. Istnieje także opcja, że dostaną je oryginalni nabywcy wcześniej wspomnianej skórki, która swoją drogą kosztuje 2000 fałdolców i posiada aż 4 style, dzięki czemu możecie robić niezłe akcje w samej ucieczce 2.0. Jeżeli zamierzacie kupić jakiegokolwiek skina czy zbierak, czy inny przedmiot kosmetyczny, to nie zapomnijcie o kodzie jajuuyt w sklepie, a także o zostawieniu suba i łapki w górę. Wielkie dzięki wszystkim wspierającym i sponsorom. Dajcie znać, co myślicie o nowych plecaczkach, a ja tymczasem życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i cześć!